Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny filmik u mnie na kanale. I tym razem będzie to open box e, pudełeczka e, taniej książki. E, I zaraz wrócę, znaczy otwaram już pudełko, żeby film, filmik nie przedłużać. Em, słuchajcie, dlaczego zamówiłam książki z taniej książki e, z Polski, a nie z Anglii? E, tak jak wiecie, wcześniej kupowałam książeczki a tutaj w angielskiej księgarni e, i oni niektóre książki, książki mieli tutaj, a niektóre ściągali z Polski. I miał, mieli ceny nawet takie spoko, po siedem funtów, sześć pięćdziesiąt, już fajne książki były nowości, ale przez tego kowida ceny się bardzo podwyższyły. W polskim sklepach w ogóle jest masakra, bo trzeba dać około dwunastu funtów, a dziesięć to jest takie minimum, jeżeli chodzi o moje rejony. A jak wpisywałam na Facebooku tutaj polskie książki U K i wpisywałam, że nie interesują mnie drogie książki, ponieważ jak mi ktoś oferuje drogą książkę, to wolę ją kupić nową. To mi oferowali nowe, przepraszam, używane za sześć siedem funtów, gdzie dla mnie to jest zdzierstwo, bo sama swoje sprzedaję po trzy cztery. Także weszłam sobie z ciekawości na tanią książkę i okazało się, że przesyłka jest dość droga, bo za przesyłkę z taniej książki zapłaciłam do Anglii dziewięćdziesiąt złotych. E, najtańsza opcja była chyba czterdzieści pięć złotych, ale to było tylko dwa kilo książek. Więc ja stwierdziłam, a to jest chyba cztery książki, że ja wolę sobie dobrać, wziąć przesyłkę za dziewięćdziesiąt złotych i zamówić więcej. I za całe zamówienie zapłaciłam, jeżeli chodzi o funty, dziewięćdziesiąt funtów. No to nie wiem nawet, ile to jest. Poczekajcie, dziewięćdziesiąt funtów razy tam cztery osiemdziesiąt. No tak, jakoś czterysta trzydzieści złotych mi wyszło, coś takiego faktycznie. Um, dziewięćdziesiąt funtów, ale jak sobie obliczyłam, to ta książeczka już po w całość z przesyłką nowa wychodzi mnie sześć czterdzieści. Także jest różnica. Uważam, że warto raz na jakiś czas zrobić sobie taką właśnie większą przesyłkę z Polski. Ja zamierzam teraz zamawiać cały czas tanie książki, właśnie ją rozpakowałam. Powiem Wam, że to, jak książki zostały zapakowane, one zostały zapakowane w taki, w taki papier. Ja miałam tych książek chyba czternaście, więc miałam dwa opakowania tak zaopakowane. I co dla mnie to było mega słodkie, to dorzucone e, chwyć i jedz mieszanka e, studencka. Taka, bardzo miło. To jest taki drobny gest, ale bardzo, bardzo, bardzo fajny. E, I, i już się nie mogę doczekać, żeby Wam pokazać, jakie książki e, e, zdecydowałam się kupić tym razem. E, większość z poprzedniej, e, z poprzedniego filmiku już jest przeczytanych, ale jak wiecie, kupiłam jeszcze książki od kogoś w międzyczasie używane i, i, i tak właśnie zeszło to czytanie. Dobra, przejdziemy sobie na bardzo szybko, bardzo szybko Wam opiszę O czym są te książki? Pierwsza książka to jest Naga Prawda. Chciałam troszeczkę poczytać e, takich erotyków, e, coś na styl trzysta sześćdziesiąt pięć dni, Fifty Shades of Grey. I jedna z polecanych książek to była to książeczka właśnie ta. Rozpalająca zmysły, powieść autorki bestsellerów. Jeśli dostajesz od losu drugą szansę, lepiej dobrze ją wykorzystaj. Ambitna Leita Hutton pracuje w nowojorskiej kancelarii. Kiedy dostaje od szefa propozycję reprezentowania prestiżowej firmy, przyjmuje ją bez wahania. Jej nowy klient to Grayson Westlock, ten Grayson Westlock. Ponad rok temu rozca-, e, roztrzaskał jej serce na milion, milion kawałków. Teraz stoi przed nią z nadzieją na nowy początek, bardziej pociągający niż kiedykolwiek. Prawniczka postanawia zachować profesjonalizm i nie rezygnuje z obsługi firmy Graya. Jeśli Graya, nie Graya, tylko Graya. Jeśli on sam chce od niej czegoś więcej, tym razem będzie musiał naprawdę się postarać. O ile Leila jej jako pierwsza nie ulegnie jego seksapilowi. I słuchajcie, teraz tak sobie czytam i nie jestem pewna, czy to nie jest jakiś drugi tom. Muszę przeczytać tego, czy tego nie jest. Jeżeli wy wiecie, zanim ja przeczytam, to napiszcie mi w komentarzach pod spodem, czy jest jakiś pierwszy tom tego, ale ja sobie, mam nadzieję, jak nie zapomnę, e, sprawdzę. E, kolejną książką, którą kupiłam, to jest e, C A Taylor, Zanim powróci strach. Czasami pierwsza miłość jest też ostatnią. Przekonała mnie okładka. Ja jak widzę te okładki, tutaj są takie dwa paski, to zawsze mnie pociągają takie książki. I mamy tutaj opisane, miała być miłością jego życia, stała się ofiarą. Teraz historia się powtarza z inną dziewczyną w roli głównej. Um, Lou Wadsworth po latach wraca do miasta, które opuściła jako nastolatka. Nikt jej nie... Może tak wam trzymam, żebyście widzieli. Nikt jej nie rozpoznaje, nikt nie wiąże z, nikt nie wiąże jej ze skandalem, który kiedyś wstrząsnął lokalną społecznością, poza kobietą obwiniającą ją o zrujnowanie małżeństwa. Tymczasem mężczyźnie, który zniszczył życie Lou, twierdzi, wiedzie się doskonale, prowadzi własną firmę i znalazł sobie następną ofiarę. Lou wie, że jeśli dopuści do tego, by kolejna zagubiona nastolatka padła jego łupem, nie uda się jej poskładać własnego życia. Musi jej pomóc, nawet jeśli wszyscy uznają ją za wariatkę, a dziewczyna wcale nie będzie chciała być uratowana. E, jestem mega ciekawa tej książki. Kolejna książka, e, Nie ufam już nikomu. Nic nie wydaje się rzeczywiste, wszystko budzi we mnie lęk, a prawda jest nieuchwytna. Zobacz, jak rodzi się obłęd. Książka Klaudii Muniak. E, ja jestem średnią fanką polskich książek, polskich autorów, ale coś mnie zaciekawiło w tej książce. A co jest prawdą, a co wytworem wyobraźni? Iga, świeża, upieczona matka, funkcjonuje na granicy świadomości i urojenia. Poddaje się skomplikowanemu leczeniu, w opracowywaniu którego sama uczestniczyła. Może być ona dla niej przepustką do normalnego życia. Choć system dopiero raczkuje, Iga podejmuje ryzyko. Zgadza się na wszczepienie w ramię chipa i połączenie go z aplikacją. Od tego momentu zaczynają jednak prześladować halucyny-, halucynacje i zanika pam-, i zanik pamięci. Do tego na ciele jej ukochanego synka pojawiają się siniaki. Iga przestaje wierzyć nie tylko w to, co mówią lekarze, ale także jej najbliżsi. Nie wie, czy może wierzyć sama sobie. Czy oddany mąż na pewno pragnie tylko jej dobra, czy przyjaciółka faktycznie jest lojalna. Wydaje mi się, że ta książka może być petardą. Tak myślę. Kolejną książką, którą wybrałam, jest Michael Richmond, Rok we mgle. Zdecydowałam się na tę książkę, ponieważ jest to powieść autorki I życie nie opuszcza, a ta książka była dla mnie petardą. Czyli to jest kolejna e, książeczka. W gęstej mgle, w falach Pacyfiku, na parkingu, w ciężarówce nieznajomego, gdzie zniknęłaś. Abigail i Jake wkrótce zamierzają się pobrać. Abigail jest młodą fotografką, która po tragicznej śmierci partnera układa sobie życie na nowo. Jake rozstał się z żoną. Samotnie wychowuje sześcioletnią córeczkę Emmę. Pewnego dnia Abigail wybiera się z dziewczynką na plażę. Kiedy robi zdjęcia, traci ją z oczu na kilkanaście sekund. Kilkanaście sekund, które zmieni się w najgorszy rok jej życia. Co byłabyś w stanie zrobić, by odnaleźć ukochane dziecko? Także następna książka z tajemnicą w mgle. Uff, jedziemy dalej. Thriller psychologiczny o idealnym życiu i perfekcyjnych kłamstwach. Może Ci się nie spodobać to, co zobaczyć. Nasze małe kłamstwa, Sue Watson. Oglądamy wiadomości przerażone, jednocześnie zafascynowane. Zupełnie jakby ciało, które sanitariusze wnoszą do karetki, należało do kogoś nam nieznanego. Ale to, to jest dobrze znana nam osoba. Życie Marianne jest idealne. Jest żoną przystojnego chirurga, matką trojga wspaniałych dzieci, ma piękny dom w najlepszej dzielnicy. Nie musi nic robić, ma tylko opiekować się swoją rodziną. Pewnego dnia na jej idealnym życiu pojawia się rysa. Dotąd Mariana sądziła, że doskonale rozumie swoje małżeństwo, ale prawda ma wiele twarzy. Im, im więcej Marianne odkrywa, tym częściej zadaje sobie pytanie, czy może sobie ufać, czy jednak powinna zacząć się bać. Małżeństwo nie ma prostych instrukcji i nie wszystko jest czarne lub białe. Może Ci się to spodobać, to zobaczysz. Następna książka. Kolejna, Lucinda Berry. Uważaj, czego sobie życzysz. Nawet marzenie o dziecku może przeciągnąć za, sobie, za sobą przerażające konsekwencje. Bestseller Washington Post i Amazon Charts, trzymający w napięciu thriller Idealne dziecko. Jest to, dlaczego wszechświat pozwala mieć dzieci ludziom, którzy je krzywdzą. Dlaczego nie daje ich ludziom takim jak ja, którzy ich pragną. Christopher i Hannah wiodą szczęśliwe i spokojne życie. On jest chirurgiem, ona pielęgniarką. Brakuje im tylko dziecka. Kiedy do szpitala trafia Jani, porzucona sześciolatka, Christopher od razu nawiązuje z nią kontakt i przekonuje Hannah, żeby wzięli ją do domu jako własną córkę. Ale Janine nie jest zwykłym dzieckiem. Marzenie o szczęśliwej rodzinie staje się coraz bardziej odległe. Czy tajemnicza przeszłość dziewczynki może doprowadzić wszystkich do niewyobrażalnych czynów, których konsekwencje będą tragiczne w skutkach? Myśleli, że to porzucone dziecko, ale rany na jej ciele opowiedziały o wiele straszniejszą historię. Powiem Wam, że ta książka chyba będzie jedną z pierwszych, po które sięgnę.
Kolejna, znowu zaryzykowałam, znowu polska autorka, Alicja Sinicka, e, stażystka. Pokusa, strach i tajemnica, uczucia, które oplątają jak pnący, pnącza róż. Chcesz patrzeć, chcesz słuchać, chcesz podejść bliżej. To jest od ciebie silniejsze. Namiętność, tajemnica, zbrodnia. Praca u Marka Skalskiego wydaje się Klaudii przepustką do nowego życia. Perspektywy są niezwykle pociągające, z dala od tego, co było, z wizją celu będącego na wyciągnięcie ręki. Szef, który szarmancko łączy talent biznesowy z niepokornym stylem bycia, od razu budzi w niej zainteresowanie. Na tyle, że dziewczyna szybko przekracza kolejne granice. Życie Ewy Skalskiej upływa w aurze podziwu. Wzorowa żona, idealna matka. Doskonale wie, co fascynuje męża. Układ, który zawarli, także zdaje się być perfekcyjny. Do czasu. Wiadomość o znalezieniu ciała jednej z dwóch zaginionych młodych kobiet, które odbywały staż u Skalskiego, wstrząsnęła miastem. Klaudia zaczyna obawiać się o własne życie. To, co Ewa miała doskonale zaplanowane, zaczyna rozpadać się jak domek z kart. Gra, którą przeprowadzili z Markiem, robi się coraz bardziej niebezpieczna. Także zobaczymy. Potem moja ukochana autorka Sara E. Denzel, może nie ukochana, ale jedna z moich bardziej ulubionych. Nowa powieść autorki Milczącego dziecka, które uwielbiałam. Śmiertelne kłamstwa. Może ludzie nie tylko chcą, żebyśmy stąd zniknęły. Może pragną naszej śmierci. Wiedziałam, że tu wrócisz, bo to tajemnica pożera cię od środka. Dziesięć lat temu w cichym Buckthorpe zaginął chłopak Samuel Murray. Od tamtej pory nikt go nie widział. Rosie Sharp opłakiwał zaginięcie przyjaciela przez wiele tygodni. Ale jej młodsza siostra tej nocy, w której zaginął Samuel, widziała Rosie wślizgującą się przez okno z powrotem do ich wspólnej sypialni, drżącą ze strachu. Heather nigdy nie powiedziała nikomu, co widziała, ale sekrety nie mogą pozostać pogrzebane na zawsze. Dziesięć lat później Rosie i Heather wracają do rodzinnego domu, ale powoli staje się oczywiste, że ktoś ze zwartej społeczności wioski nie chce ich tutaj. Śmiertelne kłamstwa z przeszłości zaczynają się wreszcie ujawniać i obie kobiety znajdują się w niebezpieczeństwie. I słuchajcie, postawiłam na tą samą autorkę ze stażystki. Jest to Obserwatorka. Patrz, nie odwracaj wzroku, zobacz, kto kryje się w cieniu. Także widzicie, ponieważ mimo tego, że nie lubię polskich autorów, staram się znaleźć coś fajnego, chociaż Mroza lubię. E, dobra, dalej czytamy. Lepiej zasłaniaj okna po zmroku, nawet jeśli myślisz, że nie masz nic do ukrycia. Kiedyś Arek był dla Izy przyjacielem. Wychowali się na tym samym osławskim osiedlu, ale w rzeczywistości pochodzili z zupełnie innych światów. Ona ledwo wiązała koniec z końcem, on mieszkał w pięknym domu z dużymi oknami. Po latach spotykają się na oddziale ratunkowym szpitala w Oławie. Doktor Arkadiusz Milski z trudem rozpoznaje w pobitej kobiecie dawną znajomą. Ich relacja odżywa i budzi niepohamowaną namiętność. Po tragicznej śmierci byłej partnerki mężczyzna wreszcie spotkał osobę, z którą może ułożyć sobie życie. Jednak ktoś uważa inaczej. Iza dostaje dwie dziwne wiadomości. Pod drzwiami znajduje kwiaty, takie same, jakie otrzymywała była dziewczyna Arka, zanim zginęła w nieszczęśliwym wypadku. Jedno jest pewne. Ktoś ją obserwuje i realizuje swój chory plan. Także kolejna książka tej samej autorki, która e, przekonała mnie swoim opisem.
W ogóle było mega dużo książek w taniej książce, które e, bardzo mi się podobały. Jedną z nich to jest ta, albo może o tą dublerkę zacznę, już nie wiem. Jedna powieść, cztery bestsellerowe autorki. Dublerka. Po prostu na tą książkę czekałam najbardziej. Wiem, co zrobiłaś, wiem, kim jesteś, znam cię. Najbardziej prestiżowa Akademia Sztuk Scenicznych w Londynie. Główna rola w szkolnym przedstawieniu może odtworzy, otworzyć drogę do kariery. Cztery dziewczyny dotąd tworzące zgrabną paczkę stają się konkurentkami. I piąta, która wydaje się najpróżniejsza, nie tylko jeśli chodzi o wyniki rywalizacji, ale tak naprawdę to ich matki startują w wyścigu szczurów i nie cofną się przed niczym. A każda ma swoje tajemnice, mniej lub bardziej niewinne. Niektóre nawet mordercze. Ale czekam, czekam, czekam. Kolejna książka. O, zakładka, jak fajnie. A Harlan Coben w głębi lasu. Tego autora w paczce nie mogło zabraknąć, bo jeszcze nie spotkałam się ze złą książką od tego autora. Na podstawie tej książki powstał serial z Grzegorzem Damięckim i Agnieszką Grochowską w rolach głównych, tylko na Netflix. No ja i tak nie zobaczę, bo ja mam angielski Netflix. Jaką tajemnicę skrywa milczący las? Myśleli, że znaleźli najbardziej odosobnione miejsce w okolicy W okolicach młodzieżowego obozu Plus. Nie mogli się bardziej pomylić. Dwójka zakochanych przypadkowo stała się świadkami krwawego morderstwa, które popełniono na czworgu nastolatków. Właśnie, czworgu? Przecież odnaleziono tylko dwa ciała. Co stało się z pozostałymi? Czy jest szansa, że ofiary jakimś cudem przeżyły? Jedną z zaginionych osób jest Camille, siostra prokuratora Paula Kalpenda, który po dwudziestu latach od tragedii wciąż nie może się z nią pogodzić. Zwłaszcza że to on wtedy w lesie był jednym z nastolatków, którzy słyszeli przerażone krzyki dobiegające zza drzew. I kiedy w końcu, i kiedy w Nowym Jorku w zastrzelonym mężczyźnie rozpoznaje drugą z zaginionych ofiar, zadaje sobie pytanie, czy Camille żyje. Kolejna mega, mega, mega ciekawa książka. Następna też książka autora, którą bardzo lubię. Powiedzieli, że Coco zaginęła w nocy. Kłamali. Najmroczniejszy sekret Alexa Marwood. To jest to sama e, autor książki, który napisał Dziewczyny, które zabiły Chloe, a książka mi się podobała. Najmroczniejszy sekret sprawił, że Alex Marwood stał się moim absolutnym numerem jeden na liście autorów powieści kryminalnych. Niezwykle wciągająca i doskonała, skomponowana powieść i opisała to jakaś Sophie Hanna. A teraz o książce. Tajemnicze zniknięcie dziecka, toksyczne relacje międzyludzkie i mroczne sekrety. Co się stało z Coco? Impreza z okazji pięćdziesiątych urodzin Seana Jacksona, Jacksona? Jacksona miała być niezapomnianym wydarzeniem. Wykwintne dania, strumienie szampana, doskonała muzyka i wytworni goście. Wieczór nie kończy się jednak tak, jak wszyscy planowali. Uczestnikami imprezy wstrząsa wiadomość o zaginięciu jednej z bliźniaczek, córek jubilata. Trzyletnia Coco rozpłynęła się w powietrzu. Ani policyjne dochodzenie, ani zakrojone na szeroką skalę poszukiwania nie przynoszą żadnego efektu, a bliscy przestają się łudzić, że dziewczynka kiedyś do nich wróci. dwanaście lat później pogrzeb Sa- San... Son... Shona? Shona, tak, Shona. Stanie się okazją do ponownego spotkania uczestników feralnego przyjęcia. Napięta atmosfera i przemilczane fakty sprawią, że na jaw zaczną wychodzić pilnie strzeżone sekrety, a wśród nich również ten, ten najmroczniejszy. Jest to najnowszy thriller laureatki nagrody Edgara Allana Poe.
I teraz dwie książki, które troszeczkę, powiem Wam, mega mnie zaskoczyły. Troszeczkę mega. Jest to Intensywne Doznanie jeden, e, Intensywne doznanie dwa, Niegrzeczny szef i Grzeszny doktor. A czemu mnie zaskoczyły? Zaskoczyło mnie tym. Właśnie, ich grubość jest taka mała. Nie spodziewałam się. Ile tu jest? sto kartek może? O nie, niby. Niby tu jest sto osiemdziesiąt kartek. No to w sumie można uznać to za książkę, ale powiem Wam, zobaczcie, że ten druk jest i tak duży. Także e, <laughs> dość cienkie są te książki. Jestem troszkę nimi rozczarowana, szczerze powiem. No, ale zobaczymy. Czyli Niegrzeczny szef e, to jest część pierwsza i e, Grzeszny doktor. Przeczytajmy sobie, o co chodzi. Jeden przypadkowo wysłany mail może wywołać lawinę kłopotów i wyjątkowych doznań. Ambitna i zdolna Maja pracuje w wydawnictwie. Jej szefem jest najgorętszy w mieście, a przy okazji najwredniejszy mężczyzna, jakiego kiedykolwiek znała. Michael to bogaty, inteligentny i zabójczo przystojny uwodziciel. Mimo ukrytej nienawiści, którą kobieta żywi do niego z powodu tego, jak traktuje ją w pracy, Maja jest również pod wrażeniem jego seksapilu. Pewnego dnia pisze do przyjaciółki maila, w którym opisuje swą złość i sprośne myśli z szefem w roli głównej. Przez pomyłkę wysyła go jednak do Michaela. Dopiero teraz się przekona, jak bardzo niegrzeczny potrafi być przełożony. Biurowy romans, który rozpala wyobraźnię. Tak, słuchajcie, nasłuchałam się pozytywnych opinii na temat tej książki na e, stronie fanów trzysta sześćdziesiąt pięć dni, że musiałam ją kupić. I w sumie teraz jak sobie przypomniałam, e, o czym ta książka ma być, to trudno, będzie krótka, ale może chociaż będzie się działo. I dlatego właśnie kupiłam drugą i wiem, że teraz we wrześniu jakaś trzecia miała wyjść, ale już nie chciało mi się czekać, bo mówię, zamówię sobie w kolejnym zamówieniu. W pracy jest profesjonalistą. Brrr, wracamy. W pracy jest profesjonalistą, ale po godzinach niegrzecznym uwodzicielem. Goret Aston to lekarz w prywatnej nowojorskiej klinice, ceniony i niezwykle przystojny. Każda kobieta na jego widok czuje się, że potrzebuje pilnej wizyty. W wolnych chwilach prowadzi sprośne rozmowy na czacie randkowym z tajemniczą nieznajomą. Ambitna Natalie zostaje przeniesiona na rezydenturę do nowej kliniki i wcale nie jest z tego zadowolona. W życiu prywatnym także jej się nie układa, każda kolejna randka okazuje się klapą. Zrezygnowana postanawia spotkać się na żywo ze swoim przyjacielem poznanym w sieci. Kiedy nieoczekiwanie odkrywa, że mężczyzna ukrywający się pod nickiem D-Doctor jest jej nowym przełożonym, sprawy totalnie się komplikują. A, aż mi się, słuchajcie, gorąco robi, jak sobie pomyślę. Także takie książki zakupiłam. Mega się cieszę, bo powiem Wam, jak miałam wydać te dziewięćdziesiąt funtów, to nie powiem, dla mnie to jest duży wydatek, ale później sobie stwierdziłam, że teraz na kawie oszczędzam, na tym oszczędzam, a książki kocham, to w sumie wydać raz dziewięćdziesiąt, a trzy razy po trzydzieści to i tak wyjdzie na to samo. A przynajmniej mam trochę spokoju, bo mam teraz te wszystkie książki. Mam jeszcze te książki, które Wam pokazywałam w którymś vlogu, które kupiłam od kolegi.
Więc e, i cały czas patrzę za okazjami, czyli jak widzę jakieś ciekawe książki e, na promocji, albo że ktoś sprzedaje po normalnej cenie, to będę się starała je złowić. Chociaż wiecie, e, czym będzie się zbliżać bliżej do zimy, tym mniej będę czytać, bo jak pamiętacie, ja wtedy pracuję nie dość, że ekstra godzinę, to i jeszcze ekstra dzień cały czas i jestem wykończona e, po prostu na maksa. Ale zobaczymy, jak to będzie. I tak idzie dobrze e, moje czytanie. Także słuchajcie, jeżeli podobał Wam się dzisiaj filmik, błagam Was, zostawcie łapkę w górę albo łapkę w dół, bo oczywiście tych łapek w dół też mam. A jeżeli oglądacie mój kanał, ale nie subskrybujecie, zróbcie mu to, mu, nie mu, mi, zróbcie mi tą przysługę i wciśnijcie e, subscribe, bo powiem Wam, że ostatnio troszeczkę lipa jest i w ogóle mi te subskrypcje nie rosną, a nie powiem, jest to jednak trochę przykre, bo po coś to robimy i fajnie by było, jakbym widziała, że więcej osób ogląda, bo widzę, że oglądają mnie osoby w statystykach, które mnie nie subskrybują. Nic Was to nie kosztuje, a mnie sprawia radość. Także jeżeli chcecie zrobić jakiś dobry uczynek, to wciśnijcie ten subscribe button na dole, dajcie łapkę w górę i w komentarzach pod spodem napiszcie, które książki z tych, które pokazałam, już czytaliście, które polecacie, a które Wam się nie podobały. Ja i tak je przeczytam, także nie bójcie wyrazić się swoją opinię, tylko proszę bez spoilerów. Kończę, bo jestem tak podekscytowana tymi książkami, że idę poćwiczyć i chcę przeczytać tą książkę, którą czytam teraz, żeby się zabrać za te cudeńka. Także cieszę się bardzo, pozdrawiam Wam i życzę Wam cudownego dnia, wieczora, nocy, kiedykolwiek to oglądacie, ale może weekendu, może holiday'a, nie wiem. Buziaki, pa!